Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się recenzją, prezentacją case'a firmy S G P do Samsunga Galaxy Note. Tak on właśnie wygląda. Zacznijmy może od samego pudełka. Prezentuje się tak, jest dosyć duże z racji wielkości tego case'a i samego urządzenia. Dostajemy w nim szmateczkę, folię na ekran i samego case'a. To jest właśnie sam case. Z białego zamówiłem, był jeszcze w wersji czarnej, ale uważam, jak mam czarnego Galaxy Note'a, to ładnie będzie wyglądał z białym. Że włóżmy urządzenie do niego, jeszcze wam pokażę folię. Jak widać, nie udało mi się jej dobrze nakleić w tym miejscu, niestety. Nie mam do, tych, do, do, do tego dobrych rąk. Włóżmy samo urządzenie do case'a, wkładamy tak i zaciskamy, proszę. W czarnym na przykład są odciski palców i powstają rysy na tym, ale w białym z kolei jak nosimy dużo w kieszeni, to na przykład tak jak u mnie odbarw-, odbarwia się po prostu od y, koloru jeansów. Tutaj nie wiem, czy zobaczycie, jest takie dosyć czarne się zrobiło. No ale trochę to psuje wygląd wizualny, ale nie jest źle. No i to było chyba na tyle. Jeszcze powiem wam, co mnie denerwuje w tym case'ie, że te tutaj wy-, wycięcia w tym case'ie na przyciski są zbyt czułe i czasami miałem taką sytuację, że w kieszeni po prostu telefon samoczynnie mi się restartował, ponieważ jak się jak wiązałem na przykład buty, to po prostu yy, cały czas był wciśnięty ten przycisk, więc za czuły i no, telefon mi się zrestartował po prostu, taka sytuacja była. Więc nawet nie muszę mocno wciskać i po prostu telefon już mi się aktywuje. Więc yy, mimo wszystko polecam tego case'a. Do zobaczenia w następnych odcinkach.